Cześć, pokażę Wam dzisiaj pokój standardowy w hotelu Pickalbatros Laguna Vista w Sharm el Sheikh. Także wchodzimy. Tutaj taki typowy dzwoneczek dla sieci Pickalbatros. Można sobie zaznaczyć, czy się chce sprzątanie, czy nie. I włączamy światło. I mamy tutaj korytarz. Tutaj jest takie pomieszczonko na szafę. Szafa jest bardzo duża. Jak dla mnie to jest trochę źle rozplanowane, bo y, byłoby super tutaj zrobić taki dodatkowy oddzielny pokoik, szafę dać tutaj w przedpokoju i zmniejszyć łazienkę. Zaraz zobaczycie, jaka jest obszerna łazienka. Tutaj mamy sypialnię, to zaraz pokażę. I tutaj jest łazienka, mamy podświetlane lustro. Tutaj proszę bardzo prysznic, bardzo duży prysznic. E, tutaj jest troszeczkę problem z tym prysznicem, my musieliśmy sobie tak przetrzeć te dziurki, ponieważ okazało się, że zapchały się i było bardzo, bardzo niskie ciśnienie, które i tak w Egipcie jest bardzo niskie. Tutaj taki spory odstęp na, między prysznicem a kibelkiem. Dobra. Jeśli chodzi o kosmetyki, to tutaj kosmetyki są w pakiecie, ale ja ich nie używam, bo mają S L S-y i parabeny, więc przywożę zawsze kosmetyki swoje. I tutaj mamy sypialnię. Jest tutaj taka dodatkowe łóżeczko. Jak dla mnie to taka trochę zawali droga tutaj w samym przejściu. Także, tak jak wspominałam, super by było, gdyby pomyśleli to trochę inaczej i zrobili tutaj oddzielny pokoik, mały. Tutaj jeszcze mamy lustro, taką komodę. Jeszcze pokażę, tutaj jest safe w pakiecie. Jeszcze powiem, że hotel Pickalbatros Laguna Vista. Przeczytałam w dwóch źródłach dwie różne informacje. Raz, że został zakończony, otwarty po prostu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i drugi, że wyremontowany w dwa tysiące dziewiętnastym. Tak jak patrzę po ścianach, po tej amortyzacji tego hotelu, na przykład tutaj z bliska, o, podłoga, to bym powiedziała bardziej, że on był wyremontowany w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli ta druga gorsza wersja. Aczkolwiek wygląda to spoko. Wchodzimy teraz do sypialni. Tutaj informacja od hotelu jest na Bookingie, że on ma czterdzieści siedem metrów kwadratowych. Także tak, tak chyba to jest. Tutaj szafeczki, mamy tutaj telewizor, tutaj jest lodóweczka, uzupełniona jest tylko woda, nie ma tych seven upów, Coca-Coli i tak dalej, ale jak dla mnie to nie ma problemu, też w ogóle tego nie używam, herbatki, kawy. Tutaj też pan sprzątający uzupełnia. Jeszcze tutaj pokażę taras. My chcieliśmy pokój taki jak najbardziej cichy, także jesteśmy tak z dala trochę od wszystkiego. Ta, tam są baseny, tutaj jest tarasik, sofki, suszarka. No takim mankamentem tego pokoju, o samolot, sorki, tak mniej więcej tutaj przylatują samoloty. Jak komuś przeszkadza, to yy, mówię. <laughs> No i to tutaj mankament to jest ten przystanek autobusowy. Hotel jest mały, ma około sześćset siedemdziesiąt pokoi. To jest taka, bym powiedziała, sześćdziesiąt pięć procent tego Pickalbatrosa w Marsa Alam. Jest autobus hotelowy, jak dla mnie zupełnie zbędny, wszędzie można spokojnie dojść, dojść dość szybko na piechotę. No i niestety pan tutaj czasami pali sobie papieroska na przystanku i cały dym leci <laughs> oczywiście tutaj, jak się siedzi na tarasie, albo robi postój na zapalonym silniku. Także takie trochę to bez sensu. Hotel jest położony dziesięć kilometrów od lotniska, także lokalizacja jest bardzo fajna, w dziesięć minut, jakieś piętnaście docieracie do hotelu. I to by było na tyle. Dzięki, cześć.